Cześć, Krzysztof Basel, Fotoforma. Właśnie wróciłem z polskiej premiery nowego aparatu Sony A siedem R Mark pięć. Miałem okazję testować go w studiu, rozmawiać też z przedstawicielami Sony i oto pięć najciekawszych rzeczy, których dowiedziałem się o tym aparacie. Pierwsza rzecz to korpus. W większości zaczerpnięty z A siedem S Mark trzy. Całkiem przyjemnie leży w dłoniach, chociaż jak dla mnie zbyt kanciasty i za mały. Wolę większe korpusy. Ale najciekawszą sprawą jest tutaj zupełnie nowy mechanizm ekranu, no i sam ekran. trzy i dwa cala, ponad dwa miliony punktów, to są parametry, których do tej pory korpusy Sony nie widziały, a w zasadzie nie widzieli ich użytkownicy, bo z reguły te ekrany były po prostu podłej jakości jak z innej epoki, ale widać, że coś tu się zmienia, bo teraz w A siedem R Mark pięć mamy ekran o wiele lepszej jakości. Dalej nie jest to topowa konstrukcja, ale gwarantuje naprawdę solidną, dobrą jakość obrazu, jest jasny, kontrastowy, nie widać pikseli i generalnie praca z nim sprawia przyjemność, czego nie można powiedzieć właśnie o tych starszych konstrukcjach, także tutaj duży plus. Najciekawsze jest zupełnie nowe mocowanie tego ekranu. Po raz pierwszy w aparatach tej marki mamy tu do czynienia z mocowaniem, które pozwala nie tylko odchylić ekran, obrócić go tak jak żeby oglądać samego siebie w trakcie nagrywania vlogów, który pozwala też obracać go i patrzeć z dołu, patrzeć z góry, ale możemy również odchylić ten ekran w osi aparatu. Podobnie jak ma to miejsce na przykład w aparatach Panasonic. Tyle, że tutaj cała ta konstrukcja jest mniejsza, bardziej zgrabna, bardzo solidna i generalnie muszę powiedzieć, że moje wrażenia są świetne. Więc tak naprawdę jest to rozwiązanie idealne, <laughs> które godzi dwa światy, godzi fotografów, filmowców, różne, różne potrzeby i Sony zrobiło to naprawdę bardzo dobrze. No, jest to jakiś też kompromis, no bo jednak ten ekran leciutko odstaje od korpusu z boku, ale na pewno nie aż tak jak w Panasonicach, więc ogólnie wygląda to naprawdę dobrze i po dwóch godzinach w studiu z tym aparatem w zasadzie nie widzę tutaj jakichś słabych punktów tego rozwiązania. Wizjer zaczerpnięty żywcem z A siedem S Mark trzy i bardzo dobrze, bo to jeden z najlepszych wizjerów na rynku. dziewięć i pół miliona punktów, powiększenie zero przecinek dziewięć. W praktyce wystarczy przyłożyć wizjer do oka i po prostu czujemy się, jakbyśmy tam byli, jakbyśmy byli częścią tego obrazu. Wizjer jest ogromny, jest świetna jakość, jest duży kontrast, jest jasno. No po prostu czujemy, jakby ten aparat był niemalże przedłużeniem naszego oka. I wszystko jest pięknie do momentu, aż w trybie foto nie wciśniemy spustu migawki do połowy albo do, do końca, bo wtedy nagle wizjer traci tą jakość Widać piksele, no jakość obrazu drastycznie spada i to jest denerwujące. Szczerze mówiąc, nie zwróciłem na to uwagi w innych aparatach Sony. Być może rzeczywiście tam też taki efekt występuje. Dajcie znać w komentarzach, jeśli w waszych aparatach Sony taki efekt występuje. Pytałem o to przedstawicieli Sony i w zasadzie nikt mi nic konkretnego na ten temat nie powiedział, więc być może jest to jakaś kwestia jeszcze oprogramowa w tym nowym aparacie, która zostanie rozwiązana, a być może nie. Być może chodzi o zarządzanie energią, kiedy na przykład aparat ustawia ostrość, no to potrzebuje mieć taki pik, pik mocy i wtedy rozdzielczość trochę wizjera spada, żeby tej mocy pobierać mniej, żeby było na to ostrzenie. Z nowości w korpusie mamy jeszcze nową dźwignię, która pozwala nam w szybki, prosty sposób przełączyć się między trybem foto i wideo, S N Q także. Zarówno w trybie foto i wideo możemy korzystać ze wszystkich trybów pasm oraz trzech trybów customowych. Druga ważna sprawa w tym aparacie to dedykowany procesor sztucznej inteligencji. Jego celem jest to, aby przede wszystkim wspierać system A F, a dokładniej to wykrywania i śledzenia twarzy i innych obiektów. Aparat potrafi wykrywać właśnie nie tylko twarze ludzkie, ale też różnych zwierząt, insektów, ptaków, pojazdów, samolotów, pociągów. Natomiast skupmy się właśnie na ludziach. W tym momencie dzięki ogromowi danych, które ten aparat potrafi zbierać, mamy tutaj um, głębokie uczenie oparte o sieci neuronowe. No i te algorytmy nowe, takie bardzo wydajne, potrafią te dane przetworzyć i w pewnym sensie zrozumieć, że nie mają do czynienia już tylko z jakimiś oczami i z jakąś szczęką czy nosem, ale mają do czynienia z całą sylwetką człowieka i dzięki temu są w stanie przewidzieć, gdzie ma być ustawiony punkt ostrości. W praktyce oznacza to tyle, że jeśli mamy ostrość ustawioną na twarz, na oko i nagle na przykład model nam się obróci, to aparat nie głupieje, nie ustawia ostrości gdzieś z boku, nie przechodzi na inną twarz, tylko on cały czas sygnalizuje, widzi człowieka tego samego i po prostu ustawia ostrość na jego korpus. W praktyce wygląda to naprawdę dobrze. Testowałem tutaj aparat w studiu, zarówno w pracy z flashem na migawce mechanicznej, seria zdjęć modelki w ruchu i wszystkie zdjęcia praktycznie nawet na jeden dwa, na jeden cztery, na dwa osiem były ostre. Skuteczność jest fantastyczna. Tutaj także można zobaczyć, jak autofokus sobie radzi w trybie wideo, kiedy bardzo skutecznie śledzi właśnie twarze i ta ostrość w naprawdę wyjątkowych sytuacjach, gdzieś tam w jakichś przeszkodach, kiedy ta twarz jest bardzo mała, ewentualnie może sobie nie poradzić, ale generalnie naprawdę dziewięćdziesiąt kilka procent skuteczności tego autofokusa, jego błyskawiczna praca. To w ogóle jest ciekawe, że ten aparat czasami rzeczywiście ta, ta rameczka, która tam jest, ona się potrafi zgubić, na przykład pokazać, że ustawia ostrość gdzieś indziej na sekundkę na przykład i sobie wrócić z powrotem, kiedy dużo się dzieje w kadrze.
Ale co ciekawe, właśnie ta ostrość się nie gubi, ona, ona zostaje tam, gdzie trzeba. Tak jakby ten procesor był na tyle wydajny i, i, i szybki i rozumiał, co się dzieje, że on właśnie nie przestawiał ostrości, natomiast matryca jeszcze jest stara i ona jest dosyć wolna, co powoduje, że być może właśnie nie nadąża za tym procesorem i za tym ustawieniem ostrości i ta rameczka po prostu skacze. Więc to jest taka ciekawostka. Aparat daje też możliwość zmiany punktów ostrości, znaczy zmiany twarzy w zasadzie, wyboru tej twarzy. Po prostu jak aparat widzi, wykrywa twarze, no to możemy sobie takim pomarańczowym podkreśleniem sygnalizuje nam, którą twarz ostrzy i możemy sobie joystickiem przechodzić. To podkreślenie nie jest zbyt fajne i szczerze mówiąc wolałbym mieć tutaj jakąś, nie wiem, czerwoną ramkę albo jakiś wyraźny sygnał, że aparat akurat tutaj ostrzy, kiedy tych twarzy jest dużo, jest tłum w, w kadrze, to tego trochę nie widać. Ale fajnie, że w ogóle to jest, bo to pozwala naprawdę komfortowo, fajnie pracować właśnie w tym trybie wide. Także tutaj jestem pod ogromnym wrażeniem pracy systemu A F. No i to jest coś, co myślę będzie też w kolejnych aparatach Sony. A skoro o kolejnych aparatach Sony mowa, to mamy trzeci punkt, który warto wiedzieć. Trzeci punkt, ale o piątej generacji. Piąta generacja aparatów Sony A siedem R. Jest to pierwszy korpus piątej generacji i jak wyraźnie powiedzieli nam przedstawiciele marki Sony w Polsce, ten aparat tak naprawdę jest takim benchmarkiem tego, jak będą wyglądały wszystkie kolejne z różnych innych serii. Czyli na przykład jeśli tutaj mamy tego typu ekran czy wizjer, no to możemy się spodziewać, że w A siedem Mark pięć również taki ekran zobaczymy, co jest bardzo dobrym newsem. R-ki często zwiastują rozwój kolejnych modeli, tak samo było w poprzednich sytuacjach. Inne aparaty z tej serii właśnie dziedziczyły pewne elementy, czy wyglądały po prostu te korpusy bardzo podobnie. Nie możemy zapomnieć o matrycy, jest to kluczowy element współczesnych aparatów i nie inaczej jest w przypadku A siedem R Mark pięć. Tutaj mamy sensor z poprzedniego modelu, jest to dokładnie ta sama matryca i to też jest potwierdzone info, czyli sensor pełnoklatkowy, B S I, C M O S, Exmor R o rozdzielczości ponad sześćdziesięciu megapikseli. Tyle, że dzięki nowym algorytmom, nowym, nowej, nowej mocy obliczeniowej producentowi udało się wycisnąć z tej matrycy jeszcze więcej. I rzeczywiście moje testy potwierdzają, że tutaj ta jakość obrazu jest troszeczkę lepsza od poprzednika, bardziej wyraźnie są te zdjęcia, jest więcej szczegółów, więc ogólnie jest to A plus. W kwestii szumów wielkiej różnicy nie ma, dwanaście tysięcy osiemset I S O to jest w zasadzie maksimum, z jakiego możemy skorzystać. Przy I S O trzy tysiące dwieście zdjęcia są naprawdę czyste i ładne, więc no, dosyć podobnie jak u poprzednika, no ale nadal trzy tysiące dwieście jeszcze kilka lat temu, no to by było coś niesamowitego przy matrycy sześćdziesiąt megapikseli, więc jest to naprawdę dobry rezultat jak na nowoczesne aparaty. Producent wprowadził tutaj możliwość zapisu nieskompresowanych, jak i skompresowanych rawów. Tak naprawdę tutaj różnicy między tymi nieskompresowanymi a skompresowanymi ja osobiście nie widzę w obrazach. Być może w jakichś tam sytuacjach ta różnica jest widoczna, a ja jej nie widzę. No i to otwiera nam też do drogę do tego, żeby te zdjęcia zajmowały dużo mniej pamięci na dyskach i były prostsze w, potem w postprodukcji. Mamy też możliwość zapisu w dwudziestu sześciu megapikselach bądź nawet w piętnastu i to jest jeszcze lepsza wiadomość, no bo przecież nie każdy zawsze potrzebuje aż sześćdziesięciu megapikseli. Możemy dzięki temu zaoszczędzić pamięć na dyskach i moc obliczeniową komputera, a dwadzieścia sześć megapikseli to jest wciąż bardzo dużo, więcej niż niektóre aparaty mają w standardzie. No i na przykład wyobrażam sobie taką sytuację, że mamy ten aparat jako fotograf robiący różnego rodzaju zdjęcia, taki uniwersalny twórca, rzemieślnik, i który czasami potrzebuje zrobić zdjęcia bardzo dokładne, portrety czy jakieś produkty, a czasami idzie na konferencję, czy robi jakiś reportaż i wtedy sobie włącza właśnie te mniejsze rawy dwadzieścia sześć megapikseli, które pozwalają sprawniej pracować i nie zabierać tyle miejsca, więc to jest bardzo fajne usprawnienie. Ponieważ jest to stara matryca, no to niestety jej czas sczytywania jest dosyć wolny. No i zdecydowanie nie polecałbym tutaj pracy z migawką elektroniczną, przynajmniej w takich dynamicznych scenach, w statycznych jak najbardziej, ale w dynamicznych nie, no bo mamy ogromny rolling shutter, coś co normalnie jest takie, w zdjęciach będzie takie z migawką elektroniczną w tym aparacie. Niestety tutaj właśnie jest ta wielka przewaga na przykład A jeden, w której rolling shutter praktycznie nie występuje, więc jeśli chcemy pracować z, z elektroniczną migawką, zależy nam na właśnie na szybkich zdjęciach seryjnych, na tym, żeby ten aparat był kompletnie bezgłośny i nie było efektu rolling shutter, no to A jeden jest tym wyborem, ewentualnie A dziewięć. Natomiast aparat ma też żyroskop i zapisuje te twarde dane o położeniu matrycy i potem w Catalyst, Sony Catalyst, chyba tak się ten program nazywa, możemy sobie te dane wgrać do obrazu i jakby ten program nam wystabilizuje ten obraz właśnie bazując na twardych danych, dzięki czemu efekt stabilizacji będzie jeszcze lepszy. Na koniec oczywiście nie mogło zabraknąć trybu filmowego, a w nim się zmieniło naprawdę sporo w porównaniu do R cztery. Przede wszystkim mamy wideo osiem K w dwudziestu czterech klatkach na sekundę. Tu warto dodać, że A jeden też nagrywa osiem K, ale w trzydziestu, więc widzimy już tutaj pewną różnicę. Natomiast y, mamy też oczywiście cztery K, sześćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, Full H D w różnych e, klatkażach i tak dalej. Ta lista różnych bitrate'ów, różnych klatkaży i cropów jest bardzo długa, obszerna. Ja w te wszystkie detale nie będę teraz wchodził. E, natomiast warto podkreślić, że w osiem K, w cztery K sześćdziesiąt mamy Około jeden dwadzieścia chyba cztery, około jeden dwa. W przypadku cztery K dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć klatek tego cropa nie ma. E, możemy też sobie celowo włączyć crop, to jest wtedy ten tryb Super trzydzieści pięć, czyli tak mniej więcej A P S C. Wtedy mamy crop około jeden pięć. Po co nam ten tryb? E, no, jakieś tam testy pokazują, że w tym trybie jakość obrazu jest jeszcze lepsza niż w cztery K. Mm, natomiast daje tam też możliwości właśnie mnożnika ogniskowej, na przykład w wypadku jakichś teleobiektywów, albo w sytuacjach, kiedy chcemy sobie podłączyć jeden z nowych fajnych obiektywów Sony A P S C, takich jak piętnastka jeden cztery, na której zresztą nagrywam to wideo razem z F X trzydzieści. E, możemy sobie podłączyć dziesięć dwadzieścia, to są typowo filmowe, fajne, mm, obiektywy i w niektórych sytuacjach nawet na pełnej klatce właśnie w trybie Super trzydzieści pięć mogą nam, e, posłużyć, e, bardzo dobrze, więc fajnie, że taka możliwość jest. Producent podaje, że aparat jest w stanie nagrać wideo osiem K do trzydziestu minut. Mm, testy pokazują, że to, ten czas jest mocno zaniżony, że tak naprawdę to mo-, mocno powyżej godziny w jakichś takich normalnych warunkach. W przypadku cztery K to tu już jest w ogóle dużo dłużej i tak naprawdę nie musimy się specjalnie w ogóle martwić o przegrzewanie w tym aparacie, co jest bardzo dobrą, e, informacją. E, z tego, co nam tutaj mówiono, to w korpusie zastosowano specjalne dodatkowe elementy, które pozwalają lepiej odprowadzać to ciepło z matrycy, no bo matryca grzeje się tak, jak się grzała, natomiast właśnie te elementy pomagają w, e, schłodzeniu tej matrycy, dzięki czemu te czasy są tak długie. W porównaniu do poprzednika mamy tutaj też, e, ważną zmianę, czyli, e, wideo cztery dwa dwa w dziesięciu bitach, a nie tylko w ośmiu cztery dwa zero. E, to jest duży skok jakościowy dla wielu twórców. No i oczywiście mamy tutaj wszystkie, e, wspaniałe tryby Sony filmowe, mamy S-Logi, mamy S-Cinetone, mm, więc tutaj pełne możliwości twórcze, już jakby zunifikowane z innymi, e, modelami Sony, co tylko pokazuje, że ten korpus do wideo moim zdaniem naprawdę się bardzo dobrze sprawdzi. No pod warunkiem, że nie chcemy nagrywać jakichś dynamicznych, e, scen, mm, no bo tutaj rolling shutter niestety będzie doskwierał, także mm, warto się nad tym właśnie zastanowić, czy, e, przypadkiem nie lepiej, mm, jeśli dynamiczne sceny, to jakiś inny model. Dzięki, e, do następnego materiału, a po więcej informacji o nowej R C zapraszam na Fotoformę.